Ostatnio mówiłem o tym, że może pierwszy z ławki, ale jednak dzisiaj w pierwszej jedenastce. Powrót do pierwszej jedenastki, ale jednak nie taki szczęśliwy.
No tak, z jednej strony się cieszę, że dostałem szansę, że trener pozwolił mi zagrać w pierwszej jedenastce, no docenił moją ciężką pracę na treningach, ale z drugiej strony przegraliśmy mecz, dlatego jest smutek, jest niedosyt, bo nie tak wyobrażaliśmy sobie zakończenie tej, co by nie mówiąc, jednak udanej rundy. No, przyjechaliśmy po punkty, przyjechaliśmy wygrać, no nie udało się. Myślę, że no zaważyła pierwsza minuta po przerwie, gdzie no może nie byliśmy rozkojarzeni, ale no tak sytuacja wyniknęła, że rykoszet, wrzutka, rykoszet i no Maciek nie mógł <laughs> nic innego zrobić, jak tylko skierować piłkę do swojej bramki. No można to nazwać dużym pechem i w tym momencie jednak no, skrzydła troszkę nam podcięło i nie byliśmy w stanie wyrównać. Straciliśmy teraz drugą bramkę i wracamy z bagażem dwóch bramek do Szczecina.
Kończymy równo w połowie tabeli. Mieliśmy walczyć o utrzymanie. Mamy sporo punktów przewagi nad strefą spadkową. To nie jest najgorsza runda w wykonaniu Beniaminka, jakim jest Pogoń Szczecin.
No, trzeba sobie szczerze powiedzieć, że ta runda była udana. No, jak na Beniaminka to 8. miejsce z takim dorobkiem punktowym to jest naprawdę wynik co najmniej dobry. No, trzeba również zaznaczyć to, że mamy nad drużynami, które znajdują się w strefie spadkowej, przewagę bardzo dużą, ale wiadomo też, że apetyt rośnie w miarę jedzenia. No i w pewnym momencie tak nam zapaliło, tak zaczęliśmy dobrze grać, że tych punktów zaczęło przybywać i na pewno wszyscy zaczęli myśleć już o tym, żeby na stałe zadomowić się w górnej części tabeli. Dzisiaj była ku temu okazja, no nie udało się. Kończymy na 8. miejscu równo w połowie. Na pewno jednak trzeba to docenić, ale przyjąć również z pokorą tą porażkę, przygotować się zimą i zaatakować lokaty, które są przed nami.
Omówiliśmy pokrótce przede wszystkim tą pierwszą straconą bramkę. A dlaczego nie udało się nic strzelić?
Ciężko powiedzieć, no, nie stworzyliśmy tych sytuacji za dużo. Na pewno nieźle utrzymywaliśmy się przy piłce, bo myślę, że Polonia grała zdecydowanie prostszymi środkami. Polonia starała się grać długą piłką na silnych napastników Dwaliszwilego i Gołębiewskiego. Utrzymywała się przy piłce przed naszym polem karnym i w tym momencie stwarzała sytuację. My natomiast opanowaliśmy środek boiska, graliśmy tak zwaną małą grę. Dochodziliśmy do jakiejś tam, można powiedzieć, ćwierć sytuacji. No zabrakło na pewno jakiejś takiej stuprocentowej, chociaż można powiedzieć, że sytuacja Mateusza Lewandowskiego w pierwszej minucie, no to jakąś taką sytuacją była. Na pewno gdyby to wpadło, inaczej potoczyłoby się spotkanie. Na pewno nie mamy się też co wstydzić naszej gry, bo ta gra wyglądała nieźle, szczególnie jeszcze jakbyśmy przeanalizowali perypetie, jakie mieliśmy ogólnie w tym tygodniu, że trenowaliśmy na sztucznym boisku, patrząc przez pryzmat naszej podróży, to na pewno z naszej strony wyglądało to całkiem przyzwoicie.